Podbijamy w tej chwili nadmorskie miejscowości.
Do naszej strefy.
Chcemy dać zdrowe orzeźwienie na plażach oraz aktywny wypoczynek.
Cudownie. Nie, w ogóle fantastyczna sprawa, ponieważ na plaży jest trochę nudno i fajnie, jak się coś dzieje.
Zapraszamy serdecznie. Z Łukaszem się jeszcze spotkamy, tak jak mówiłem, przerwać zespołu.
Przynajmniej jest taka trochę rozrywka i oderwanie się tylko od takiego leżenia i nic nie robienia, więc super.
O, pani na zupę.
No dużo atrakcji, tak jak tutaj na plaży, można się zabawić, zatańczyć.
Mówi się o Polakach, że są nieskłonni do zabawy, wręcz przeciwnie, nie zauważyłem tego. Naprawdę się bawili jak Latynosi, jak Kubańczycy, tak? Wszyscy wariowali, bawili się.
Panka, słuchajcie, przez cały tydzień codziennie tańczyła, naprawdę.
Świetna, w ogóle jest świetna pogoda, więc w ogóle wszyscy są szczęśliwi i świetnie się bawią, więc naprawdę super pomysł.
Raz jej wystygła zupa, ale odgrzaliśmy.
W ogóle świetne soki.
Są bardzo dobre.
Z czystych owoców, z czystych warzyw. Same zdrowie.
Zasmakowało świeże, pożywne. No.
Bo jeżeli leci w tle nuta chilloutowa, no to zachęcamy tym samym ludzi do tego, żeby przyszli, poleżeli na leżakach, wypili nasze soki, tak? Na tychże leżakach. No a jeżeli jest zumba, no to gramy bardziej latynoskie kawałki, bardziej zachęcające do tańca, tak? Żeby bioderka same chodziły.
Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, miło, przyjemnie. Ja mówię, dla mnie to jest nowe takie doświadczenie. Nie robiliśmy tego nigdy. Myślę, że jest okej.
Jesteśmy pierwszy raz w Łebie. Przepięknie, jest fajnie, jest super. Jesteśmy zadowoleni.
Cieszymy się ogromnie z tak dużego entuzjazmu naszych konsumentów, że tak chętnie przychodzą na wyspę, tak pozytywnie wyrażają się o całej koncepcji, że tańczą z nami zumbę, jest po prostu szaleństwo, mega energia.